Cześć, witajcie, z tej strony Robert. No i dzisiaj dotarła do mnie świeżynka od Allview Viper V2, Viper X dokładnie. Tak jak widzicie, świetnie wyglądające opakowanie. Coś nowego, coś nowego i to jest bardzo ciekawe i zresztą Allview w wielu aspektach potrafi zaskoczyć. Ok, pudełko jak pudełko. W zestawie dostajemy teraz podobno do wszystkich modeli mamy dodatkowo internet na rok za darmo, 1 GB rocznie, to jest 100 MB miesięcznie. No, jest taki dodatek, miło. Ok, przejdźmy sobie do tego, jak wygląda pudełko. Standardowo z jednej strony mamy tutaj po prostu specyfikację i to jest wszystko tutaj ładnie oznaczone. Samo urządzenie posiada ekran 5,5 cala, czyli podobnie jak P8 Energy w HD, czyli 1280 na 720 pikseli. Zresztą mamy to wszystko tutaj oznaczone. Mamy tutaj procesor 8-rdzeniowy 1,3 GHz, w zestawie 1,5 GB pamięci RAM. To może być trochę mało. 16 GB wbudowane w to urządzenie, microSD do 128, 13 megapikseli z tyłu i to właściwie tyle. Z przodu piątka i tak naprawdę to najważniejsze informacje. Jest jeszcze istotna kwestia, a mianowicie bateria, tak jak widzicie, 3150 mAh. No dobra, i otwieramy. Tak to wyjmujemy. Tu mamy takie ładne napisane pull, czyli po prostu pociągnij. A, otwieram. <laughs> Już wiem, że teraz tego dobrze nie zapakuję. Ok, zobaczmy, co my tu mamy w środku. Pierwszy element. W pierwszym elemencie mamy gwarancję, mamy informację, jak otworzyć telefon, mamy antywirusa, mamy instrukcję obsługi i mamy tutaj folię, czyli standardowo dość od Allview. To możemy sobie odłożyć na bok gdzieś tutaj. Ok. Zobaczmy, co mamy dalej. Tu podejrzewam, mamy wszystkie nasze ładowareczki i baterie widzę. Słuchawki. Słuchawki podobne jak przy serii X2. Tak, bardzo podobne. Bateria to nam się przyda. To możemy odłożyć. O, kurczę, to wszystko jakby tutaj trzeba odpakować. Podejrzewam, że tu mamy ładowarkę. Tak, tu mamy ładowarkę. Zaraz sprawdzimy dokładnie, jaka jest ta ładowareczka. Ładowareczka jest 2-amperowa. Myślę, że to możecie też tutaj zauważyć ładnie. 2-amperowa ładowarka. Kabel standardowy. Standardowy od Allview. Tutaj się nic szczególnego nie wyróżnia. I teraz to jest ciekawe. Tu jest telefon. Przynajmniej powinien być. Aha, bo to chyba mieliśmy w całości. To mieliśmy chyba w całości po prostu tak wyjąć, tak. I tu mamy telefon po prostu. Okej, czyli odpakowałem to po prostu nie tak jak trzeba.
Tu telefon wyjmujemy w ten sposób. O, no chodź. Jezu, jak to... Dosyć dziwnie to jest zapakowane. Ok, mamy telefon. Tak to się prezentuje. Z tyłu jest takie błyszczące, to na pewno no, możemy mieć tutaj pewne obawy, czy to będzie się zachowywało przez cały okres tutaj użytkowania ok, bo tu mogą się szybko pojawić jakieś rysy. DTS Sound, Viper X, tu już o specyfikacji mówiłem. Może włóżmy sobie baterię, odpalmy. Oni mówili, żeby tu jakoś to inaczej otwierać. Mam nadzieję, że dobrze to otwieram. Włóżmy sobie bateryjkę. Spora ta bateria, więc no, w urządzeniach Allview na ogół są większe baterie, więc wygląda to naprawdę całkiem ciekawie. Klapkę zamykamy. Tak, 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 tak. Ok, zamykamy. Tą folię z przodu możemy sobie zdjąć. Ok, udało się. I odpalamy sobie urządzenie. Generalnie powinniśmy troszkę posprzątać tutaj z tyłu, ale to zajmiemy się tym później. Ok, widzimy, mamy przyciski dotykowe, ale nie ekranowe, czyli na stałe umieszczone. Dobrze, wstecz jest tak blisko. I teraz tak, z prawej strony, tu nam się wszystko ładnie uruchamia. Z prawej strony mamy przyciski głośności, przycisk power, klapkę trzeba docisnąć, przycisk power. Z lewej strony natomiast nie mamy nic. Tutaj mamy złącze do ładowania i też tutaj otwieramy sobie tą klapkę. Ona też nam tutaj nie do końca wskoczyła. Teraz mamy mikrofon. U góry natomiast mamy złącze na słuchawki 3,5 mm i to właściwie tyle. Tu też klapeczkę musimy sobie domknąć. Jak widzicie, musicie pilnować tego, żeby to wszystko podomykać. Z tyłu 13 megapikseli i ta dioda doświetlająca LED, no to się będzie trochę palcować. Tu musimy zdawać sobie z tego sprawę. Ale rameczka bardzo ładna, bardzo fajna rameczka. No i dość standardowo to wygląda, jeżeli chodzi o system. Tu wszystko musi nam się oczywiście zbutować, to troszkę potrwa. I urządzenie prezentuje się w ten sposób. Ładne, 5,5 calowe, wystarczająca rozdzielczość moim zdaniem. Mamy już od razu folię na ekranie, tak jak widzicie. I to właściwie tyle. Głośnik. Głośnik jest z tyłu, to już mówiłem i pokazywałem. Tak to się prezentuje. Zobaczymy jak to będzie wyglądać. Okej. Tak, czyli tu musimy po prostu wszystko sobie ładnie skonfigurować, ale wygląda to całkiem, całkiem nieźle. A oczywiście Android 5.1 chyba tam na pokładzie, w standardzie, więc tutaj wygląda to wszystko bardzo, bardzo ładnie. System wygląda na pewno tak samo jak poprzednio, biorąc pod uwagę oczywiście to, że tutaj mamy prawie czystą nakładkę z jakimiś zmianami dodatkowymi.
delikatnymi, bym powiedział. I to właściwie tyle. Jeżeli macie pytania, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!